Ile razy widzieliśmy, słuchajcie, w bajkach, że jeż jabłuszko niesie na plecach? No ja byłem pewien, ja nie czytałem o jeżach, ja nie jestem jakimś tam znawcą jeży. Rzuciłem po prostu mu, przyciąłem jabłuszko, rzuciłem mu i to on sobie tam po prostu, no, będzie chciał, to sobie zje, no. Żebym wiedział, to bym mu rzucił pół kilo karkówki. Jakbym wiedział, że on jest mięsożerny, że potrzebuje. Albo bym go zaprosił na obiad. Ja nie wiedziałem, czym się żywią jeże. Ja byłem przekonany, że jeże po prostu żywią się takimi, no, wszystkim tym, co znajdą. A zwłaszcza w porze takiej letniej tam owocami. Ale teraz już wiem, dziękuję wam, no teraz mówię, że rzucę mu kiełbasę po prostu, albo pół kilo karkówki mu rzucę. No tylko właśnie najgorsze jest to, że jeże są fajne, ale mogą mieć wściekliznę też, nie? Mogą przenosić wściekliznę. Właśnie to jest ten problem. To wiem na pewno.